Ojciec Tomisław Medjugorje. Podczas tego miesiąca, ostatniego w trzecim roku pojawiania się, Matka Boża wielokrotnie powtarzała: módlcie się, módlcie się, módlcie się. Nie rozumiemy tego orędzia bez modlitwy. Mowa i słowo pisane bez modlitwy, bez wewnętrznego nastawienia są puste. Tylko dzięki wewnętrznemu nastawieniu na modlitwę otrzymujemy światło, które pozwala nam poczuć, czego Bóg od nas w danej chwili chce. Matka Boża, od kiedy tylko zaczęła się ukazywać, powtarzała nieustannie: Chrześcijanie, którzy wcale się nie modlą, nie są już chrześcijanami. Ci, którzy modlą się trochę, są nimi tylko w małym stopniu. Ci zaś, którzy modlą się dostatecznie dużo, są dobrymi chrześcijanami. Aby więc żyć modlitwą i naprawdę ją pogłębiać, musimy zwrócić uwagę na określone elementy, które nam w tym pomogą. Po medytacji nad tym, co mówiła ostatnio Matka Boża, zrozumiałem, że chce Ona, abyśmy modlili się 24 godziny na dobę. Maryja ma rację, kiedy każe nam przestać oglądać telewizję. Telewizja stała się w naszych domach bożkiem, który dyktuje, w jaki sposób nasze rodziny spędzają wolny czas. To właśnie tego Boga czcicie. Jeśli chcecie zrozumieć modlitwę, postawcie telewizor w kącie, a centralne miejsce w domu oddajcie Bogu. To Bóg musi zaprowadzić porządek w rodzinie i zdecydować o tym, jak wygląda wasza codzienność. Poprzez ten obraz chciałem wam wyjaśnić, jak wiele spraw w waszych rodzinach, jak wiele waszych trosk stało się dla was bożkami i odkryłem poważną i prawdziwą chorobę wśród chrześcijan. Musimy jeść. I kiedy tracimy apetyt, uważamy, że jesteśmy chorzy. Potrzebujemy snu i gdy ktoś nie może spać, mówimy, że coś mu dolega. Chrześcijanie, którzy nie czują potrzeby modlitwy i czynią to z wysiłkiem, są chorzy. Gdy Matka Boża mówi, że chce, abyśmy modlili się więcej, zmierza właśnie do tego. Kiedyś Matka Boża powiedziała Jelenie: kiedy mówię wam, byście modlili się jak najwięcej, nie traktujcie moich słów tylko jako wyzwania do tego, by odmawiać więcej modlitw. Chcę wzbudzić w was naprawdę mocne pragnienie Boga, abyście pragnęli Go już na zawsze. Tutaj odkryłem, czego życzy sobie Matka Boża. Byśmy przez modlitwę, przez poszukiwanie Boga osiągnęli stan, w którym nieustannie będziemy Go pragnęli. Oto przykład. Dwoje zakochanych ludzi nieustannie myśli o sobie nawzajem, pisze listy, marzy. Zawsze są jednością. My jesteśmy jednością z Bogiem, kiedy jest w nas prawdziwa wiara. Muszę być w tej jedności. Bez Boga jestem zmęczony. Muszę odpocząć w modlitwie. Mam wiele poważnych problemów. Muszę iść do Boga i powiedzieć Mu o nich. Powiedzieć Mu, co się dzieje. Kiedy jestem pełen radości, idę do Boga, by się z Nim moją radością podzielić. Właśnie takie nastawienie chce w nas wywołać Matka Boża, a my zamiast tego modlimy się po kawałku. Modlę się 5 minut i to jest czas poświęcony Bogu, ale pozostały czas przeznaczam na sprawy materialne. Gdy nasze modlitwy są tak pokawałkowane, nie możemy naprawdę stać się chrześcijanami i osiągnąć prawdziwego życia z Bogiem. Jezus bardzo pragnął Boga. Myślę, że możemy wzbudzić sobie takie samo nastawienie do modlitwy tylko wtedy, gdy rozbudzimy sobie takie pragnienie Pana Boga. Musimy zacząć Go szukać, odkryć Go na nowo. W obecnym stuleciu naprawdę porzuciliśmy Boga w kąt, przedkładając nad Niego maszyny, naukę i inne sprawy, a zapomnieliśmy o Bogu. Teraz musimy odkryć Go na nowo i zacząć Nim żyć. A możemy tego dokonać wyłącznie przez modlitwę. Ludzie często zadają mi pytanie, jak mają się modlić, jak mogą znaleźć pokój w modlitwie. Oto moja odpowiedź, o ile ją przyjmiecie. Jest prosta. Macie różaniec, macie Ewangelię. O wszystkim innym powie wam kapłan w kościele. Różaniec i Ewangelia. Musicie tylko poświęcić Bogu wystarczająco dużo czasu. Uporządkujcie życie rodzinne, ale zwróćcie uwagę na to, żeby w waszym codziennym życiu znaleźć czas dla Boga. Zanotujcie to, ustalcie plan. To jest czas dla Boga w mojej rodzinie. I nie pozwólcie, by ktokolwiek wam go odebrał. Potem poproście Pana Boga, poproście Jezusa, by stał się przewodnikiem waszej rodziny i przestańcie się martwić swoimi problemami. Zacznijcie rozmawiać z Bogiem, czytać Ewangelię, modlić się. Niebawem odkryjecie, że pojawia się wewnętrzny pokój w szczęściu, które pochodzi od Boga. Ponieważ naprawdę Go odnaleźliśmy i rozmawialiśmy z Nim. To, co się dzieje w Medjugorje, jest namacalnym faktem. Każdy z nas może dotrzeć do różnych interpretacji tych zjawisk.
Można tylko formułować przypuszczenia. Jednak dla nas, mieszkających tu kapłanów, wszystko jest jasne. Ja osobiście widzę, iż wszystkie te wydarzenia zbliżają mnie coraz bardziej do Boga oraz do bliźnich. Ponieważ czuję, że na tej drodze dostaję rzeczywistą pomoc, to musi dziać się naprawdę. W okresie spędzonym tutaj ujrzałem Matkę Bożą w nowym świetle i zdałem sobie sprawę, że jeszcze nie poznaliśmy jej siły. Większość ludzi, w tym również kapłanów, uważa ją za jedną ze świętych. Moim zdaniem niebawem wejdziemy w nową erę, kiedy to odkryjemy Matkę Bożą w pełnym blasku i zrozumiemy jej wyjątkową rolę. Po Soborze Watykańskim II zauważyliśmy, że powstaje wiele grup i ruchów, a ja postrzegam te pojawienie się Matki Bożej jako oczyszczenie dla tego duchowego wzrostu. Dokładnie takie pytanie zadałem Matce Bożej. Czy przyszłaś, aby oczyścić te ruchy? Ona odpowiedziała właśnie tak. Właśnie tak jest. Widzę, że tutaj Matka Boża jest zarówno wydarzeniem, jak i osobą, która wznosi nas ponad te ruchy, ponieważ każdy z nich cechuje się indywidualnym sposobem organizacji, właściwą nam ludziom subiektywnością. Matka Boża jest ponad tym wszystkim, a na mnie największe wrażenie wywarło to, że modlitwa chrześcijańska musi wznieść się ponad wszelkie metodologie. Maryja często powtarza: modlitwa jest rozmową z Bogiem. To jest odkrycie ewangeliczne. Nie jest to kwestia żadnego szczególnego sposobu skupienia się na modlitwie albo metodologii, chociaż każdy z nas może mieć swoją metodę. To naturalne, że chory modli się po swojemu, tak samo młody człowiek. Ale zrozumiałem, że modlitwa, o jakiej mówi Matka Boża, sprawia, iż odkrywamy Jezusa. Kiedy zapytaliśmy, co Matka Boża sądzi o medytacji wschodniej, odpowiedziała: dlaczego nazywacie to medytacją, skoro jest to dzieło człowieka? Prawdziwa medytacja to spotkanie z Jezusem, które pozwala wam odkryć słabość, radość i spokój wewnętrzny. Nie słabość, tylko radość i spokój wewnętrzny. Ono tak naprawdę mówi, aby osiągnąć prawdziwe szczęście, zjednoczcie się z Bogiem. Widzimy, że wszystko skupia się na osobistym spotkaniu z Nim i taki właśnie jest kontekst pielgrzymki, w której towarzyszy nam Matka Boża. Droga modlitwy jest jednocześnie drogą wiary prowadzącą do odkrycia Jezusa Chrystusa. Matka Boża powiedziała kiedyś: wiedzcie, że jest tylko jeden Bóg i jeden medytujący Jezus Chrystus. Wydaje mi się, że pielgrzymka, w którą wyruszyła z nami Maryja, jest pielgrzymką wiary i modlitwy o osobiste spotkanie z Panem Bogiem.
poprzez którą jasne staje się znaczenie wielu ruchów religijnych. Odkryłem taki problem, że wielu ludzi, nawet kapłanów, szuka u widzącej Matki Bożej reguł i formuł, ale nic takiego nie ma. Musimy wznieść się ponad nie. Pozwolę sobie wyjaśnić. Przez cały ten czas Matka Boża nie podała nikomu gotowej recepty, ale skierowała do nas tych parę słów. Módlcie się, módlcie się, módlcie się. Oraz nawracajcie się, nawróćcie się. To raczej zachęta, nie teologia czy traktat, lecz wezwanie do tego, żebyśmy otworzyli swoje serca. Kapłani muszą zrobić krok naprzód poza te słowa i dzięki światłu od Ducha Świętego odkryć całą ich treść. W swojej parafii muszę mieć wewnętrzne światło, aby przekazać tę treść ludziom, ponieważ słowa bez treści są puste. Dlatego właśnie Matka Boża kilka razy mówiła: módlcie się do Ducha Świętego, żeby na was zstąpił. Ludzie modlą się w niewłaściwy sposób, chodzą do sanktuariów, do kościołów, aby prosić o szczególne łaski, ale niewielu prosi o Ducha Świętego. Ci zaś, którzy otrzymają Ducha Świętego, już otrzymali wszystko. Maryja często radzi nam, żebyśmy się modlili do Ducha Świętego o dar oświecenia. Sądzę, że jest to szczególnie ważne dla księży, abyśmy mieli wewnętrzne światło, które mogłoby nas prowadzić i umożliwiło zrozumienie. Wtedy będziemy w stanie pociągnąć za sobą ludzi. Zauważmy, że ludzie chcieliby otrzymać ratunek bez najmniejszego wysiłku. Nacisnąć guzik i od razu otrzymać specjalne łaski. Tutaj dzięki Bożej opatrzności mogliśmy zachować sanktuarium od widzenia i słyszenia. Jestem pewien, że udało się to, ponieważ ludzie chodzili do kościoła. Policja zabroniła im chodzić na górę, dlatego my, kapłani, podjęliśmy się prowadzenia ludzi. W przeciwnym wypadku wierni zamieniliby wszystko w płytki przesąd. Ci, którzy badali sprawy tego rodzaju, powiedzieli mi, co się działo w tych kilku sanktuariach, w których pojawiała się Matka Boża. Kapłani wycofali się, widzące zostali sami i zrobiono z nich coś w rodzaju maszyn do spraw wszelakich, zaś istota widzeń została przyćmiona pieniędzmi i dobrami materialnymi.
Odkryliśmy, że pewien świecki człowiek przyprowadził tu ludzi i wyjaśnił objawienie po swojemu. Mówił okropne rzeczy. Jak powinny ubierać się kobiety, jak należy przyjmować Eucharystię, że kobieta, która poddała się aborcji, nie może otrzymać rozgrzeszenia i pójdzie do piekła. I to wszystko przypisał Matce Bożej. Ona tu nigdy niczego takiego nie powiedziała. Widzimy więc, że tam, gdzie nie ma kierownictwa Kościoła, ludzie będą mówili to, co chcą. Przyjdą ze swoim fanatyzmem, problemami i zostawią je tu. Zauważam, że dla kapłanów najważniejszą sprawą jest to, czy by czuli się odpowiedzialni za przewodzenie ludziom. Matka Boża objawiła się, by nas obudzić. My zaś musimy iść naprzód, zrozumieć i zapamiętać te słowa, tak jak ona zapamiętała i zrozumiała to, co mówiono o Jezusie. Uważam, że to ważne.